No, patrzcie, że tak wygląda, ale przed chwilą byłem po taką małą paczuszkę z, z O L X-a. Znaczy z paczkomatu, ale co mówiłem na O L X-ie, przy okazji kupiłem sobie co nieco dobrego, ale nie będę pokazywał, bo wiem, kto ten prawdopodobnie zobaczy i nie chcę mieć problemów przez to. Słuchajcie, potrzebowałem kilku kart. A w zasadzie potrzebowałem kart Fans Favorite z, z update'u czternaście piętnaście. Widzę, że to jest fajnie zapakowane. A w zasadzie to było tak zapakowane, że tu, tu jest pusto, ale każda karta ma swoją folijkę, co jest, uważam, bardzo spoko opcją. I potrzebowałem jednej karty, która jest w zestawie tych kart. Kupiłem pięć, kupiłem zestaw pięciu kart, z czego jedna była mi mega potrzebna. Druga też się przydała, bo patrzyłem, że jej nie mamy, ale w głównej mierze chodziło mi o jedną. I są trzy, które mam i które prawdopodobnie pójdą na jakieś wymiany bądź... Znaczy nie wiem, jak ktoś jest zainteresowany, to niech napisze, może się wymienimy czy coś. I są to te, co nie potrzebuję. Costa, Ibra i tutaj ta karta fans, kilka sztuk ze wszystkimi kartami. Ja tych kart nie potrzebuję, kupiłem tylko po to, żeby dostać inną kartę. No ale no, są te trzy, jak ktoś, nie wiem, potrzebuje którejś, to możecie do mnie napisać na Instagramie. No i dwie, które były mi potrzebne, to może zacznę od tej jednej, która, która no później zobaczyłem, że jest potrzebna, czyli Neymar. Bo tego Neymara gdzieś miałem upatrzonego, ale no zobaczyłem, że jest w tym zestawie, stwierdziłem, dobra, no będzie ten Neymar, ale druga karta, której nigdzie nie mogłem znaleźć, to jest Suarez. Suarez, jeszcze brakuje mi tylko Messi i teoretycznie będę miał wszystkie fansy z tej serii. I to jest kolejny krok do tego, że cała kolekcja będzie zakończona. Największy problem w tej kolekcji w tym momencie są karty Game Changer, bo brakują mi dwie, Messi i Benzema, i karty Key Player, bo, bo, bo nie mogę nigdzie znaleźć Isco, nigdzie nie mogę znaleźć, tam jeszcze jedna jest z bodajże Bayernu, hmm, chyba Lahm, ale ręki sobie nie dam uciąć. Znaleźć ich nigdzie mogę, jak ktoś by miał, no to byłbym wdzięczny. I co, te dwie idą do kolekcji, a te trzy yy, zapraszam chętnych, yy, to się dogadamy na pewno. I co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia wkrótce. Elo.